Witam Szeriki bardzo serdecznie. Wiśnia Szeriki, witam was bardzo serdecznie na Blood and Bacon. No i co? I dzisiaj zagramy sobie z gościem specjalnym. Nie specjalnym dlatego, że jest wyjątkowy, tylko dlatego, że jest specjalnej troski.
<laughs> Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony imegan. Postaram się nie zawieść oczekiwań i nie dostać od razu łomotu.
No tutaj jedyne, od kogo możesz dostać łomot, to od prosiaczków. Na szczęście ja ci nie grożę.
<laughs> Zobaczymy, jak będzie.
Tylko teraz mi myszkę...
Password 1, 2, 3.
O kurde. Szczeliłem. <gasps> O fuck. O fuck. O fuck. O dobra, pojawiłeś się. O, jak fajnie biegasz.
A co się stało? A co się wydarzyło?
Byłeś taki... Takim...
Hey friend, welcome to my farm. Go outside and take a look.
Czekaj. Byłeś takim...
You gotta kill all the creatures out there.
Jak to się nazywa?
I know it seems cruel.
Nie ma napisów.
Trust me, they need to die.
No nie ma.
Kurde, powinny być. Game. Jest. Nie ma.
Dobra, olać.
Wdajemy na harda? Czy na normala?
Na razie może na normalu zobaczymy, o co biega w tej grze.
Dobra. To jest jak Left 4 Dead. O, tu jest. A, tu jest do zaproszenia znajomych. Chodź tu, coś ci pokażę. Aha, wyszliśmy, no i super. <laughs> Ogólnie, coś chciałem powiedzieć, nie pamiętam co. A, byłeś taką formą życia jakąś dziwną.
Aha.
Takim, jakbyś się dopiero renderował, jakbyś się rodził, nie? O kurde, co tu się dzieje? One gonią! Gonią! Aaa! Z bez głowy biegają, atakują. Bum. O kurde. <laughs> Nie, tu jeszcze jeden.
<laughs> O kurde.
I ała, dostałem, ty! One atakują!
No ja też zostałem.
Ja myślałem, że ja je zabiję, a to nie. Good job, good job. <laughs> Decapitation. <laughs> Decapitation. Nie wiem, co chciałem powiedzieć.
O, jest nowa broń.
O, weź uruchom. <laughs> Gdzie ty jesteś?
Co uruchom? Jestem w tej stodole.
A, pod farmą widzę. Pod stodołą.
Jest nowa broń jest.
Shoot the button. <gasps> Patrz, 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 patrz. Wywołałem amunicję.
To tu jest... Myślałem, że tu jest nieskończona amunicja.
No, do tego pistola chyba tak.
Mhm.
A nie.
Nie wiem, co się dzieje. Coś jeszcze powinniśmy tu chyba zrobić. A nie, wrócić do farmera, okej. Chyba. Widzisz, że jestem szkieletem? Nie zdziwiło cię to?
Widzę, widzę. Nie, wiesz co, z jakiegoś powodu mnie to nie zdziwiło.
<laughs> Dobra, masz kałacha tutaj.
Wiem, już go dawno zebrałem.
Aha, super.
Get it. I know it doesn't seem fair, but those creatures are taking over, and I really need you to wipe them out.
Ale jesteś czerwony. Day two. <laughs> O kurde. Lecimy zabijać prosiaczki. W ogóle chciałem was poinformować, że właśnie tak wygląda robienie jedzonka, które jecie w McDonaldzie. <laughs> Tak to wygląda, ludziska, czyli idziemy na farmę, strzelamy do biednych prosiaczków.
Knew this would happen. Those creatures multiplied overnight.
O, tutaj, patrz, tutaj możesz zaprosić do znajomych.
Came back. Grab that new weapon off the wall.
A, faktycznie.
W sensie znajomych możesz zaprosić. <laughs> No i my wylatujemy, czekamy na prosiaczki, no i zaczyna się przygotowywanie stejków. Wow, jakieś niebieskie, fioletowe. Co to jest? One chyba trujące są czy coś. Pa, jakie małe.
Chyba tak.
Ty jesteś mniejszy, co się stało? One zmniejszają chyba. Tak, one zmniejszają. Co tu się dzieje? <laughs> Aaa! Things are going to get to.
Co się dzieje? O! Nie, dobra.
Ty, patrz, bo to się odpaliło i tu można je ściągać.
Aha.
Miło cię było poznać, przyjacielu. Wyłączyło się.
Jak zmienić broń?
Q.
Q, dobra.
Dobra, idziemy do tego, do farmera. Idziesz, czy mam iść sam?
Idę, idę.
O, pa, da się bany hopować tutaj. Ale jazda.
If you didn't notice, there's a couple water pumps out
Ono. I to nawet nie jest takie trudne.
<laughs> Ten, jemu coś z ust leci, ty.
there on the farm. Yourself if you get injured.
Ja nie widzę.
Jak zostaniesz zraniony. Ja nie słucham, co on mówi.
Też w to wywalone.
Zobacz, jak on gada, to mu coś z ust leci.
There's a meat grinder out there if you haven't noticed. It saved my ass before.
Teraz nie.
No nie widzę.
There's a meat grinder out there if you haven't noticed.
Ale leciało, mówię ci, zobaczysz.
It saved my ass before.
I w ogóle on nie ma nogi, jest przykuty widłami, nie?
Try kicking a few body parts into the front end to get it going.
Tak o.
Later on, it'll create all sorts of new pickups for you.
F10, żeby coś. Aha.
Alive.
Żeby zmienić kamerę.
Nie, to ja nie chcę zmieniać kamery. Ej, teraz są motylki. A tu mamy coś zrobić z tymi. Aha. A, że jak jesteśmy zranieni, to tym się możemy napić.
To znaczy, wiesz, one nas niby nie zaczepiają. Jesteśmy z wyrolami w ich świecie teraz.
Świniobicie.
Ale widzę, że tobie to najmniejszego problemu nie robi, co? <laughs>
Żadnego. Czuję się jak w domu.
Czaję. Find the water pump to heal. Go talk to farmer.
O Jezu, znowu on.
Znowu on. <laughs> Znowu będzie pluł na nas.
All right, all right.
Alright, alright.
Learned how to use that meat grinder today. There are other things you need to learn. That one's pretty important.
Okej. Wiele rzeczy się musicie jeszcze nauczyć, tak?
A nie słuchałem go.
Ja też nie. Ale tak, tak.
While you're out there, while you're out there, while you're out there, while you're out there, try and locate that power box.
Yo, yo, yo. Dobre, dobre.
Electric fence should be up and running now. Check it out.
Ej, jeszcze by się przydał hajs, za który byśmy kupowali bronię.
No. Chyba że jest, tylko o tym nie wiemy.
Tak, pewnie tak. Ej, w ogóle tam trzeba coś... O kurde, ty. <gasps> Wow!
Uuu.
Ej, to mi się podoba. A, ty to wcisnąłeś.
Ta. O, świnia.
Ty, one są odporne! A nie. Nie są. O wow, dostałem! Gonią!
Uhu, ale wyleciała do góry. Ty, porąbane są te świnie.
A te są usmażone. <laughs> Weź odpal to.
Właśnie idę.
Bo ja nie mogę. Patrz, ty odpalasz, a ja nie mogę. Wow, w ogóle one się rozpadają, jak w nie wejdziesz.
<laughs> One chyba czaszki mają odporne, wiesz?
One to wszystkie są odporne całe. Cześć. Jeszcze żyjesz?
I hope you remember to use that electric fence.
To jest czwarty dzień, kiedy jesteś przybity widłami do stodoły.
Hope you zapped them good.
Bez nogi. O, o, o.
Bierzemy jego nerkę?
Here's a secret for you.
Myślę, że...
Try shooting a pig part up in the air.
Giń!
Yeah.
W ogóle od kiedy z człowieka sypią się iskry, jak się do niego strzela?
<laughs> Od kiedy nie trafiasz człowieka, tylko to co za nim.
<laughs> O kurde.
O!
Ło, co tu jest?
Jakieś szkielety.
Ale na raz padają.
No. O kur... Nie rób tak.
<laughs> I co? Kto? Jak?
Ty też jesteś szkieletem i się wystraszyłem.
<laughs> Bez kitu! O. Gdzie jesteś? Widzę cię. Aaaa! <laughs> Almost there. Almost there.
New weapon.
O! New weapon. Biegniemy po new weapon. To jest po pierwsze. A po drugie, powiem ci, że... Zauważyłeś coś dziwnego na tej farmie?
Hey, thanks. It was a little dark in here, wasn't it?
Oprócz niego i...
I oprócz szkieletów świń?
Light in my eye.
No właśnie, nie, oprócz tego to nie.
Ty. Pa, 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 pa.
<laughs> Co?
If you look around the farm,
O.
X wciśnij do to wear secret item.
you might find some old clothing that I left behind. Hey,
Założyłeś?
You have no item.
stop messing around behind that kissing tire. I don't know what you think you're doing back there.
A, no bez kitu.
Tomorrow's the day you're not going to want to miss.
<laughs> Dobra, skończ gadać.
And I think it might be a good day to use that grinder.
Wziąłeś sobie ten rewolwer?
Tak. Wątpię, żeby się do czegoś przydał.
Well, I guess you deserved it.
On dalej gada, nie?
Of ammo and all the It's time for some revenge,
Pa, mam granaty.
Ja też.
Rambo style.
Rainbow.
Rainbow style. Okej. Dawać mi tutaj te prosiaki.
Idę od razu wrócić się.
O Jezu! O Jezusie! Fru.
O Jezu, jakieś duże.
Ale spoko.
Ale ten rewolwer...
Rewolwer sobie z nimi radzi.
No.
I on nie... Ty, wiesz, że go nie trzeba przeładowywać?
O, faktycznie.
Cały czas strzelasz. To chyba błąd, ale dobry błąd.
Mi pasuje.
Bóg na naszą korzyść to nie Bóg. <laughs>
Tak. A nie na naszą korzyść to cheat, nie?
Dokładnie tak.
Coś jeszcze tu zostało? Coś jakby się ty. Coś jakby się darło.
Nie, to tam się wkręca... Ten wiatrak wciąga resztki świń.
Aha.
Mówiłem ci, że to kotlety robią w McDonaldzie, no. Zobacz.
Ty, ale...
A wiesz, że można sprzątać i w ogóle nawet chyba o to chodzi, żeby to wciągało. Patrz.
Nie wiem, ale coś tu jeszcze powinno być, bo zobacz, że się mecz nie kończy.
Zobacz. Nie, no trzeba iść do stodoły chyba. Tak myślę przynajmniej. Dobra, idziemy do stodoły. Na bank, trzeba z nim pogadać.
Zauważyłeś, że jak uderzysz świński łeb, to chrumka?
A myślałem, że to taki odgłos ciała takiego walającego się.
Może, nie wiem.
How was that for some fun? Huh. It's days like these that I can... How was that for some fun? Huh. It's days like these that I can almost forget about this pitchfork.
No, to ogólnie ty, a jakby tam wejść, bo ja tam widzę słoneczko.
Done.
Ale muzyka jest konkret.
Gdzie?
Pa, granaty można teraz stąd zbierać.
More than one way to kill those
Tak, widziałeś? Trzeba zapełnić krwią prosiaków to wszystko.
You can melee them in the side of the head, knock them out cold.
Chodź tu. Patrz.
Aha.
You can blow them up, and you can zap them with that fence.
Tam. A, że możemy używać różnych metod do wysadzania świń. W sensie zabijania świń. A dawaj podprowadzimy żywe świnie tam do tego urządzenia.
Dobra.
Chodźcie. Chodźcie. Chodźcie.
Ciekawi mnie, jak rzucić granat.
Ej, czemu one biegają w kółko? Jedynkę wciśnij, ale nie masz chyba...
Mam.
A. A! Ej, nie działa to urządzenie. Czemu nie działa? Poproszę granat.
O!
Aha!
Teraz trzeba przeładowywać rewolwer.
Tak, bez kitu. Ale dziwne, to był bóg tylko w takim razie.
No.
Ej, mam mało życia i to... A, ona mnie cały czas goniła! God damn!
Tu, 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 tu.
Ej, dobra, bo ja padam.
Czekaj.
Megi, ratuj!
Staram się. Gdzie ty jesteś?
Ej, też masz mało życia, chodź tu. Zginąłem! Padłem.
Gdzie jesteś?
Przy stodole.
Dobra, widzę cię.
One chcą mnie zabić. On biegnie, jest. Friend is helping you. O jakim jestem fajnym szkieletem. Tutaj chodź, bo tu się możesz wyhealować podobno. Tak, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu.
Lol.
Gdzie ty poszedłeś?
Przy tobie jestem.
Nie ma cię.
No stoję obok ciebie.
Ale ja ruszam się, ziom.
No to dziwne.